Witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak możemy uruchamiać makra niejako w tle arkusza. Czyli nie będziemy przypisywali makra do żadnego przycisku, ani nie będziemy wchodzili poprzez widok makra, wyświetl makra. Zobaczcie, tutaj jest pusto. A jednocześnie po wykonaniu pewnej czynności w arkuszu makro zostanie automatycznie wykonane. Zobaczcie, mam tutaj skoroszyt zawierający jeden arkusz. Arkusz pierwszy oraz w kolumnie A mam wpisane nazwy kolejnych arkuszy, a w kolumnie B mam informację, czy te arkusze mają być pokazane, czy schowane. W tym momencie wszystkie są schowane, natomiast jeżeli wybiorę tutaj tak, zobaczcie, pojawia się automatycznie arkusz z raportem pierwszym. Wybierzemy tutaj tak, pojawia się raport trzeci i wybierzemy tutaj tak, pojawia się raport drugi. Analogicznie, jeżeli wybierzemy nie, poszczególne arkusze znikają. Jak to jest zrobione? Wchodzimy w edycję makr, czyli Alt F12. Wybieramy sobie arkusz. Zobaczcie, to jest arkusz pierwszy. W arkuszu pierwszym musimy wybrać sobie funkcję change, czyli jeżeli coś się zmienia. I zobaczcie, ja tutaj mam już gotowy kod, w którym po pierwsze definiujemy sobie zakres, w którym będziemy sprawdzać, czy dokonały się jakieś zmiany. Dla mnie jest to obszar od B1 do B3. Następnie sprawdzamy, czy w tym zakresie zaszła jakaś zmiana. Następnie do zmiennej arkusz przypisujemy wartość komórki, której kolumna jest równa 1, czyli kolumna będzie A, a wiersz to wiersz, w którym dokonano zmiany. Następnie odblokowujemy nasz skoroszyt. Tutaj nie ma hasła. Jeżeli chcecie wprowadzić jakieś hasło, to tutaj między średnikami należy to zrobić.
I jeżeli stan wartości, która się zmieniła, jest T, to wyświetlamy nasz arkusz, a jeżeli N, to go chowamy. Następnie znowu zakładamy hasło na cały skoroszyt. Efekt widzieliście w arkuszu, czyli pokażę jeszcze raz. Zrobimy sobie tutaj T, pojawia nam się raport 2, zrobimy sobie T, pojawia się raport 3, wyłączymy, znika raport 2. W analogiczny sposób możecie wykonywać na przykład bardzo skomplikowane obliczenia za pomocą makr i umieszczać wyniki w arkuszu. Możecie też spowodować, że zasady tych obliczeń będą ukryte przed użytkownikiem, gdyż na makra możemy założyć osobne hasło VBA Project Protection. Wchodzimy w Protection, blokujemy podgląd projektu oraz wpisujemy i potwierdzamy hasło. Mam nadzieję, że ta prosta funkcjonalność umożliwi Wam jeszcze lepszą automatyzację Waszych arkuszy. Jak zawsze zapraszam do pytań i komentarzy na adres konrad.pogoc@itch.pl. Cześć!